Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś chciałam Wam zrobić taki króciutki filmik na temat tego, jak rozpoznawać hortensje i dlaczego warto wiedzieć, jakie hortensje mamy u siebie w ogrodzie posadzone. Ja mam tutaj kilka odmian i właśnie na tym przykładzie Wam pokażę, jak to rozróżniać, bo bardzo dużo osób myli te hortensje i może po prostu przyciąć niepotrzebnie. Tutaj jest hortensja Strong Annabelle. Akurat tą sadzonkę tutaj w zeszłym roku posadziłam. Tutaj właśnie jest strona wschodnia. One najlepiej czują się w takim półcieniu. Bardzo dużo wody potrzebują te hortensje. Na pewno są bardziej wymagające niż zwykłe bukietowe. Ta hortensja Strong Annabelle może być przecięta niziutko przy ziemi lub tak jak ja przycięłam tutaj na sześćdziesiąt centymetrów, ponieważ moja przyjaciółka właśnie przycina dosyć wysoko te hortensje krzewiaste, bo hortensja Strong Annabelle, Annabelle zwykła, Pink Annabelle to są hortensje krzewiaste, drzewiaste, różnie na nie mówią, ale nie jest to bukietowa. Hortensja Strong Annabelle, Annabelle i Pink Annabelle może już mieć w lutym tutaj pączki, a na przykład u bukietowej nie zobaczycie pąków w lutym. Co najwyżej może pod koniec marca, w kwietniu, w maju, bo hortensje bukietowe bardzo późno puszczają. Hortensja drzewiasta, z tego względu, że ona szybciej kwitnie, to ona już teraz wypuszcza liście. U mnie dzisiaj słońce świeci, jest tak cudnie. Zapowiadali deszcz, ale nie ma tego deszczu, także chwała Bogu. Tutaj z kolei są hortensje ogrodowe. I najczęściej właśnie jest mylona hortensja ogrodowa z hortensją Strong Annabelle lub Annabelle, ponieważ hortensje ogrodowe mają również kulisty kwiatostan, potrzebują dużo wody i najlepiej rosną w takim półcieniu, nie lubią takiego ostrego słońca, bo mogą być poprzypalane. Oprócz tego lubią również trochę wody, więc jeśli rosną gdzieś w pełnym słońcu, no to mogą być poprzypalane i po prostu oklapnięte te pędy. No i to nie wygląda fajnie. Jak wiecie, ja w zeszłym roku robiłam eksperyment, właściwie od trzech lat, bo one mi kwitły.
I ja sobie je okrywałam z tego względu, że chciałam, żeby mi tu ładnie kwitły, ale w zeszłym roku były okryte i jednak nie zakwitły. Więc w tym roku moje hortensje stoją nieprzykryte i jak będą teraz w marcu, w kwietniu zapowiadać mrozy, a już będą dość mocno rozwinięte tutaj liście, to wtedy będę je okrywać. Ja widzę, że tutaj te końcówki mogą być troszkę przymrożone i zobaczymy, jak będzie w tym roku. Czy będą kwitnąć, czy nie będą kwitnąć. Wszystko się okaże. Jaka jest różnica między hortensją Annabelle a hortensją ogrodową? Taka, że hortensji ogrodowych nie przycinamy wiosną. Możemy, jeżeli chcecie je obniżyć, chcielibyście, bo po prostu urosły jakieś giganty, chcielibyście troszkę je skrócić, troszkę je obniżyć, to wtedy można je przyciąć po kwitnieniu, ale nie tak po kwitnieniu, bo one bardzo długo kwitną, tylko tak gdzieś około trzy cztery tygodnie po kwitnieniu można ściąć. Po prostu zanim one zaczną wypuszczać nowe liście i nowe pąki kwiatowe na przyszły rok, to wtedy można je przyciąć. Więc myślę, że około miesiąca, bo ona gdzieś tak zakwitają w czerwcu i w lipcu już tworzą te liście i pąki na przyszły rok, bo te hortensje kwitną na pędach zeszłorocznych. Jest kilka odmian hortensji ogrodowych, które kwitną na pędach tegorocznych. Ja Wam tam napiszę, jak te hortensje się nazywają, jeśli ktoś by chciał właśnie hortensje ogrodowe, no bo są cudne hortensje ogrodowe i warto je mieć, tylko właśnie warto mieć te hortensje, które kwitną co roku po prostu, żeby, wiecie, nie mieć gołych pędów, bo takie hortensje kwitną na pędach zeszłorocznych, o ile nie zmarzną, a przeważnie zdarza się tak, że te hortensje u nas tutaj w Polsce przemarzają, więc niestety, ale później nie kwitną. Ta tutaj widzę, że dość mocno jest taka dość mocno przemrożona. Zobaczymy, jak ona będzie wyglądać. Tam widzę, że z dołu wypuszcza, ale tutaj górne to tak, chociaż tu również widzę, że są listki. Zobaczymy. Daję im szansę, <laughs> że tak powiem. Ktoś tam wtedy mi pisał, że nawet nie kwitnące, a bardzo ładnie wyglądają. Takie duże, ogromne liście. Ta tutaj widzę, że bardzo fajnie puszcza, więc póki co Liczę, że będą w tym roku kwitnąć. Jeżeli będzie, jeżeli nie będzie takich dużych mrozów już, to myślę, że powinny kwitnąć. No ta również tutaj widzę, że ładnie wypuszcza, więc hortensje ogrodowe wypuszczają już liście w lutym, w marcu i takiej hortensji nie przycinamy. No na pewno kwiatostany się przycina, no bo to wiadomo. Trzecią grupą hortensji są hortensje bukietowe. Dużo osób mówi, że hortensje Annabelle to również są bukietowe. Tamte są krzewiaste, a te są bukietowe. Bukietowe mają kwiatostan zazwyczaj stożkowy i kwitną, czy przytniecie ich niziutko, czy przytniecie ich wysoko, zawsze będą kwitnąć. Raczej rzadko się kiedy zdarza, żeby ta hortensja Wam zmarzła i żeby Wam nie zakwitła. Hortensje bukietowe są polecane właśnie najbardziej na słoneczne rabaty i do półcienia. W cieniu sobie nie poradzą. Nie będą kwitnąć, bo ja ich tutaj miałam od wschodu, tam gdzie jest ta Strong Annabelle i po prostu one mi zakwitły dopiero we wrześniu, końcem września, gdzie później przyszedł październik i to po prostu zmarzło. Także nie polecam. Hortensje bukietowe urosną Wam prawie wszędzie. Ja tutaj podsypuję kompostem wszystkie hortensje. Jak zaczynają tworzyć pąki w czerwcu, w lipcu, to wtedy zaczynam podlewać takie hortensje. Tam raz w tygodniu czy raz na dwa tygodnie podlewam właśnie wiadrem dziesięciolitrowym wody. Oprócz tego gnojówki z pokrzyw, gnojówki z mniszka lekarskiego ja sobie zawsze robię i podlewam tutaj te hortensje wszystkie. Hortensje bukietowe są naprawdę bezobsługowe. Jeśli będziecie je fajnie przycinać, od czasu do czasu podlać jakiś nawóz, to naprawdę będą Wam tutaj pięknie kwitnąć, będą zdobić. Ja na pewno polecam przede wszystkim hortensje bukietowe, bo są bezobsługowe, świetnie wyglądają, kwitną od końca lipca, czy nawet od początku lipca, jak Diamantino, którą ostatnio Wam pokazywałam, jak przycinać hortensje, więc polecam Wam właśnie bukietowe hortensje. Hortensje bukietowe to, tak jak widzicie, mają kwiatostan albo pełny stożkowy, albo ażurowy.
Również taki troszkę do stożka, ale ażurowy. I są naprawdę bezproblemowe. Ja nagrałam takie wideo o przycinaniu hortensji bukietowych, ale jeżeli ktoś rozmnaża hortensje bukietowe, nie wie jak je rozkrzewić i ogólnie jak rozmnożyć hortensje, to ja jeszcze nagram takie wideo, żeby to było dla tych osób, które rozmnożyły i teraz nie wiedzą, co z tym dalej robić. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany takim filmikiem, to zapraszam, może w przyszłym tygodniu pojawi się taki filmik. A za dziś dziękuję i do następnego razu.